Widziałeś ten na samym dole, jaki jest pojebany? Taki mieniący się? Zniszcz wrogi... Siemano, ty zniszcz wrogi pojazd latający, wysiadając i ponownie wsiadając do swojego pojazdu latającego w powietrzu przy wyrzutni rakiet.
A no, no. <laughs> No.
No to jest przecież nierealne.
No, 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 no. No to są filmiki, widziałem, wiesz, jak leci ziomek do góry, nie?
No. O proszę, ja inżynierem latam. No to mamy już, mamy snipera, medyka, inżyniera, widzisz, jeszcze brakuje kurwa szturmowca. Te, ataku i broń chyba, tak?
No.
Przełamanie albo ciek, kurwa. To spoko jest. Obrona.
Obrona, no. Dobrze.
Aha, że, no, bo medyk, spoko.
Ja będę zdjęcia robił wojenne.
Dobra. Gitara. Jedziemy z ogórami.
Gdzie tu kurwa się, gdzie tu się wychodzi do chuja?
Odłamkowy!
Oj, trochę to... Za bardzo do przodu jesteśmy.
Tak.
O, no besom. Leżę.
I słaby.
Jest, leży tu ziomuś, kurwa. Dobrze, dobrze, postawiłem. Tu ziomuś leży. Kurwa. Jebany, stóję za tym. No widziałem.
Na wprost, na wprost.
Są na B. Kurwa, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Slash, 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 mam cię. O chuj! Myślałem, że się cofnie. No, ale jest tam. Dobra, ziomek wstał.
Wyjdziesz z tego! Trzymaj się!
No kamek mnie przejął. Ziomek, ziomek, ziomek jest!
Kurwa, nie widziałem go. Bo tu nas dwóch stało.
Zabiłem go. Zabiłem go jeszcze. Doszli. <laughs>
O, ile się ich wysypało, kurwa.
No, no.
Tak, pierdol to i tak był.
Kurwa. Ziomuś tu leży, no. Nie, ziomuś tu leży za drewnem, przede mną. Idź sobie graj w koda.
To musisz koledze kupić. Ciśniemy coś?
Nadciągam, nadciągam.
To ja tu safety.
Widziałeś, jak się rzuciłem?
No. Widziałem i słyszałem. Za szybko, Mati, wjeżdżasz, to nie...
Wiedziałam, że mnie osłaniasz. Wróg zabity!
Dobry. Kurwa jebany kamper, to siedzi w tym samym miejscu, idę po niego.
No,
Chuj jebany, kurwa, w tych samych slotach siedzą.
No wiem, no. Leżę. Medyk! Niebezpiecznie tu jest. Ziomek jest przede mną totalnie. Oznaczę, spróbuję oznaczyć, ale nie wiem, czy się da. Dwójeczka.
Dalej, chodźmy!
Dzięki.
Liczebność wroga spadła.
Tu siedzą. Tu siedzi jebaniec, za tymi kurwa drewienkami.
Rozpoczęliśmy atak na cel Bravo.
Dobra, 0, 0 jest, 0 jest, 2 do 0. Siedzimy tu, przejmujemy to.
Przejmujemy cel Bravo.
Siedź, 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 siedź.
Życie mi ratujesz!
Nie miałem szans. A na czym ty grasz? Ajajaj, ajajaj. O, ale mi spierdolił, nic z niego nie trafiłem, kurwa. Aj, ziomek. Żebym cię...
Idę.
Nie.
Potrzebujemy pozycji obronnej.
O.
Dalej, chodźmy! Rzucam odłamkowy! Głowy nisko!
Ściągnąłem go tam za... No tam jeszcze jest trzech, kurwa. Jestem za murkiem zaraz, uważajcie. Czterech.
Uwaga!
Wasza lewa, wasza lewa od razu.
Uuu, jednego zdjąłem.
Wrogi czołg na południe od was. Ruszajmy! Straciliśmy kontrolę nad celem Alfa.
A tu za mną są. Są tu, no. Jest jeden ziomek tutaj, no.
Ja jest w budynku, skurczybyk rozwalony.
Wrogowie zajęli sektor. Przygotujcie się do obrony pozycji.
Skurwysyn. A, zajęli sektor, chuj. To pizda.
Uwaga, nadciąga wróg. Musimy bronić sektora.
Ty, Mati, ty jesteś ten. Urodzony szturmowiec, nie żaden kurwa medyk, bo słabo ci to idzie. Śmieję się. Zamiast nie skupiaj się na ratowaniu, tylko na fragach, kurwa.
Kurwa. Ale zmieniłem broń. Biegnie tam. W chuj mały magazynek mam. No to nie głupia miejscówka, przebiegają to cały czas.
Plecy, tu z lewej idą, z lewej idą.
Idę, Kamek.
Tu jest dwóch gości, idzie, dwóch gości podnoszą się, są za... Jest jeszcze...
Też za winkel. Jeszcze idę, no, spizda.
Ja idę na bo tam czołg wjechał.
No, też trzeba cofnąć. Wszyscy leżą.
Dwóch jest w domku. Tu jest dwóch w domku, podnieśli się, tu gdzie padłem.
Dobra, dobra.
Dwóch jest na pięterku.
Aha.
Kampią, kurwa. Jeden ma pompkę, drugi karabin. Leży na schodach, tam gdzie padłem, no uważajcie.
Ja nie wiem, jak się tam wchodzi, kurwa.
Od budynku, od ulicy.
Potrzebujemy wzmocnienia obrony przy oznaczonym celu.
Ja pierdolę. Ty biegał ze schodów i strzelał, kurwa, cały czas.
Ubiłem go.
Jest u góry jeszcze jeden, jeszcze jeden jest.
Wiem. Dwóch jest, dwóch jest.
Widziałem. Musisz strzelać, musisz już strzelać przed wyjściem.
Ale ja kurwa broń zmieniłem, ja pierdolę, wziąłem. Jakąś broń, jakiegoś bota wziąłem, kurwa.
Tam się nie da wejść, kurwa, jak nie zaczniesz strzelać już, kurwa, zanim wiesz.
No wiem.
<laughs> Zanim w budynku wejdziesz.
Ta, trzeba wyczuć ten moment, no. Skąd oni, kurwa, prują?
Tutaj.
Jest, no.
Idą, więcej ich tam jest. Lewa też bije, uwaga.
Tutaj.
Chodzą tam po schodach, nie?
Mhm. Żyjemy, żyjemy. Wchodzą drzwiami, drzwiami cały czas.
Widzę też tam wcelowany.
Dwójeczka czerwona. Dostał, dostał. Wchodzą.
Przygwożdżenie leży tam.
Normalnie trzeba napierdalać te drzwi cały czas. Dostał, dostał, head, head, podwójny. Uff.
Widziałeś?
O, przykurwiło rakietą.
Wróg stracił więcej niż połowę ludzi.
Są w drzwiach cały czas.
Jest czołg?
Amo mi się skończyło, kurwa. Jest tu gdzieś amo?
Nie wiem.
Ranny! Mamy rannego!
No.
Dronika tu postawię. Tak, wchodzą tam cały czas tamte drzwi. Gdzieś tu amo słyszałem, że spadło, ale nie widzę gdzie. Dobra, muszę iść po amo.
Przeładowuję! O kurwa tego! Trzymaj się! Ruszajmy!
A gdzie ty ammo widziałeś?
Nie wiem, właśnie kurwa szukam. Słyszałem, że ktoś rzuca, ale chuj wie.
Kurwa, nie mamo, ty. Zajebali mnie.
Bo se szukałem.
Dalej, chodźmy!